Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj kolejny dzień na Life Balance Congress i spotykamy się z ciekawymi ludźmi. Dzisiaj mam nawet dwójkę ciekawych ludzi naraz, a właściwie braci, co widać po tym, jak blisko, jak blisko są, jak blisko siebie siedzą.
Jak wyglądamy? <laughs> No bracia, bracia, nie da się ukryć.
Słuchajcie,
Dotykamy się faktycznie.
dotykacie się, tak.
Tak.
I dotykacie też ważnych tematów, bo <laughs> są ze mną bracia Rodzeń.
<laughs> To prawda. No witamy, przywitaj się. Witam się. <laughs> Ja już się przywitałem.
Słuchajcie panowie, na początek poprosiłbym was dosłownie o parę słów na, wa- na wasz temat, skąd, jest, skąd się w ogóle wzięliście, czym się zajmujecie, jakie jest wasze przesłanie, a potem wypłyniemy na szerokie wody naszym drakarem i porozmawiamy tak, jak nas popchną wiatry <laughs> tego wydarzenia.
Wspaniale. No polecimy w kosmos, myślę. No to do, do dzieła. Ja myślę, że zaczniesz ty, to ja zaczynam.
A potem
Ja. Zaczęło się tak, że się urodziliśmy, wiadomo, a my akurat się urodziliśmy mniej więcej w tym samym czasie, bo z dziesięciominutową różnicą.
Wow! Mhm.
I to nie jest nic takiego oczywistego, bo bliźniaki się rodzą szybciej niż w odległości dziesięciu minut, ponieważ u nas było tak, że po prostu nasi rodzice nie, nie wiedzieli, że będą mieli bliźniaków.
Mhm. Mhm.
To jest taka ciekawa anegdota, więc, więc lekarze się zorientowali, że po porodzie moim jest jeszcze drugi, którego trzeba gdzieś tam na ten świat wydać.
Mhm. Mhm.
Więc urodziliśmy się, no i później całą tą drogą fajnego dzieciństwa, wywrotki, zabawki, szkoła, doszliśmy do, do studiów, do, zrobiliśmy medycynę, ale wcześniej, w skrócie, to jest bardzo ważne, te studia medyczne strasznie nas, nas wkurzały i doprowadziły nas do, do, nas do takiego momentu, gdzie po czwartym roku rzuciliśmy te studia medyczne na rok, ale
Studia rzuciliśmy na rok, dlatego że te studia, wielu by się wydawało, że są praktyczne, takie wie, wiecie, no skoro to lekarz ma być po studiach produktem tych studiów, to mają być praktyczne, wybitnie super ekstra wiedza, no tak nie było.
Mhm.
A z naszymi charakterami takimi buntowniczymi sprzeciw, przeciwialiśmy się temu, że musieliśmy się uczyć wielu niepotrzebnych rzeczy i niepraktycznych.
Mhm.
I rzeczywiście po czwartym roku studiów już poziom absurdów na tych studiach był tak duży, że zdecydowaliśmy albo my ich, albo oni nas, rzucamy te studia na rok, wyjeżdżamy na dziekankę, pakujemy plecaki, zarabiamy kasę w Irlandii i ruszamy w podróż dookoła świata, co też zrobiliśmy.
zrobiliśmy mnóstwo przygód, mnóstwo doświadczeń, nigdy już nie byliśmy tacy sami, liznęliśmy e, między innymi pracy w szpitalu w Australii i gdzieś tam nasiąkaliśmy tą edukacją.
Mhm.
Wróciliśmy, ale złapał nas system i to mocno głęboko.
No właśnie, wróciliśmy, ale mimo wszystko, mimo że ta podróż zmieniła nasze życie totalnie, to wpadliśmy w system, jak śliwka w kompot generalnie.
Mhm.
Ta, ta, ten system polegał na tym, że no oczywiście leasingi, zobowiązania, kredyty, Pozadużaliśmy się. <laughs>
Więc nie mogliśmy mówić to, co myślimy.
Tak jak teraz.
Mhm.
No i, w, i wtedy, i wtedy musieliśmy więcej pracować, więcej dyżurować.
Teraz możemy.
E, tak zwana kariera wręcz no, przysłoniła nam całe życie. Ja byłem wielkim dyrektorem szpitala w marynarce, o tak prawie tak, tak elegancko jak ty,
Mhm.
No nie tak bardzo.
chodziłem, chodziłem ubrany. E, codziennie rano w, w drodze do pracy zatrzymywałem się na Orlenie i kupowałem sobie puszkę energetyka, batonik Banty, a jak jeździłem na dyżury, to kupowałem sobie trzy takie buteleczki jogurtów pitnych z pełnych cukru i pełnych kawałków owoców.
Mhm.
Byłem wtedy...
Owoców, tych, co tam stoisko jest.
Tak, ze stoiskiem tam są. I w każdym razie byłem dwadzieścia kilo cięższy, miałem objawy zespołu jelita drażliwego, no generalnie Matrix totalny.
Mhm. Mhm.
No i byliśmy w tym systemie głęboko, my w systemie i pacjentom dawaliśmy systemowe zalecenia. Kazaliśmy im często jeść, kazaliśmy im dawać węglowodany do każdego posiłku.
Mhm.
No nikomu nie, nie pomagaliśmy tak naprawdę, nie wycofywaliśmy chorób, no bo te zalecenia generalnie nie działają, są nieskuteczne, ale to dopiero potem się zorientowaliśmy, że są yy, delikatnie rzecz biorąc nieskuteczne, wręcz szkodliwe.
Mhm.
No i też tyliśmy, no bo nie czuliśmy, że to jest jakby, nie wierzyliśmy za bardzo w to, no skoro jesteś lekarzem, dajesz zalecenia, a pacjenci są ciągle chorzy, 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 potrzebują więcej leków, leków, no to ktoś tylko mocno nieświadomy y, może nie robić z tego żadnego halo i po prostu no, nie czuliśmy się z tym dobrze, co przekładało się na to, że nie byliśmy szczęśliwi w życiu.
Mhm. Mhm.
dwadzieścia kilo y, y, bardziej ciężsi, ja palący papierosy, nałogowo jedzący słodycze, przepracowany masakrycznie.
Mhm.
Doszedłem, doszliśmy do ściany i stwierdziliśmy, że trzeba coś z tym zrobić i zrobiliśmy.
Mhm.
Poszukaliśmy i doszliśmy do wniosku, że <laughs> żyjemy w Matrixie. Matrix polega na tym, że nie, nie jest tak świat skonstruowany, jak to by się wydawało, jak mówili tobie w szkole, w rodzinie, w kościele i gdzieś tam jeszcze indziej.
Mhm. Tak.
Jest całkowicie inaczej. Świat jest stykiem wielkich interesów korporacyjnych, od Big Pharmy po Big wszystko, co sobie tam wymyślisz, wszędzie są pieniądze. I teraz, żeby wyjść z Matrixa, trzeba zdobyć wiedzę. My tą wiedzę zdobyliśmy i zaczęliśmy przekładać na swoje życie. Jesteśmy dwa, po dwadzieścia kilo chudsi, szczęśliwsi jesteśmy teraz.
Mhm.
My jesteśmy niezależnie myślący, bo nie mamy żadnego kredytu, możemy mówić, co chcemy i mamy wiele w, w czarnej D, bo nic tam nikt nie jest w stanie zrobić.
Mhm.
Dodatkowo uwolniliśmy się od takiego myślenia sztampowego, schemato, schematowego, ale prze, zaczęliśmy przekładać tą wiedzę na zdrowie metaboliczne naszych pacjentów.
Mhm.
Okazało się, że zamiast im przepisywać kolejne leki, musimy im odstawiać leki i odrozpoznawać choroby, bo takie jest potężne działanie tego, na co doszliśmy, czyli terapeutycznego ograniczania węglowodanów. I tym się teraz zajmujemy.
Mhm.
No właśnie, o, o tym mówimy, o tym stylu życia, ale dlatego o tym mówimy, dlatego że y, najpierw trzeba poznać prawdziwe przyczyny większości chorób metabolicznych. No bo system generalnie, ogólnie pojęty, jest skupiony na leczeniu objawów. Czyli to tak jakbyśmy leczyli anginę ibuprofenem, bo człowiek ma gorączkę.
Mhm.
No ale angina to choroba bakteryjna, na którą trzeba dać antybiotyk i jak wyleczysz anginę antybiotykiem, to mija gorączka, prawda? I teraz w branży, której my robimy, czyli w zdrowiu metabolicznym, jest dokładnie tak samo, czyli cukrzyca, nadciśnienie, stłuszczenie wątroby, P C O S i wiele nowotworów i wiele chorób, o których słyszymy, to są tak naprawdę różne nazwy chorób, na które lekarze my przepisywaliśmy, a często przepisuje się te same różne tabletki.
Mhm. Mhm.
Przyczyną jest insulinooporność, czyli to jest jedna przyczyna, to są choroby metaboliczne. Wobec tego najskuteczniejszym leczeniem jest nie tabletka, tylko zmiana stylu życia, jakby odwrócenie tego, co się działo do tej pory, czyli zmiana jakości jedzenia na niskowęglowodanowe.
Mhm.
O stresie powiemy później, bo stres jest też dużym czynnikiem chorób metabolicznych.
To tak w skrócie.
Mhm.
Możemy mówić bez przerwy, jak chcesz. Mamy naprawdę niezłą gadanę.
Widzę. <laughs> Panowie, to jest mega, mega podobne do tego, z czym ja się tak naprawdę zajmuję, bo leczenie objawowe to jest tak samo jak na depresję można przepisać tabletkę, nie? Która jakby leczy e, skutek, a nie przyczynę, gdzie za depresją stoją różnego rodzaju programy mentalne, także trzeba wyleczyć to, co się dzieje w głowie, a nie leczyć to, co się dzieje na neuroprzekaźnikach, co jest już końcówką całego procesu, nie?
Tak. Dawno obalili, już dawno obalili tą tezę, że to zaburzenia w neuroprzekaźnikach.
Mm. Mm. Mhm.
Dokładnie, no przecież ta cała hipoteza e, braku równowagi między neuroprzekaźników to jest hipoteza, która nigdy w życiu, nigdy w życiu nie została udowodniona.
Mhm.
E, Podawanie leków przeciwdepresyjnych osobom na, chorym na depresję nie opiera się na tym, że depresja jest, wynika z braku serotoniny, bo nie ma takiego badania, tylko wynika z tego, że ktoś podał pacjentowi lek, który już wtedy był na rynku i w badaniu skonstruowanym przez firmę, która ten lek wypuściła na rynek, ten pacjent poczuł się lepiej i zaobserwowano oczywiście w naturalny sposób zwiększenie poziomu serotoniny.
Mhm. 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 Mhm.
Więc doszli pośrednio do wniosku, że skoro wzrosła serotonina i pacjent na chwilę poczuł się lepiej, no to musi być zaburzenie e, równowagi między neuroprzekaźnikami w mózgu, co jest jednym wielkim matrixem.
Mhm. Mhm.
O tym fajnie mówią inni, my się na tym nie chcemy skupiać, bo mamy, mamy swoją dziedzinę.
Pewnie.
Jedno jest pewne, styl niskowęglowodanowy też pozwala e, przejść przez te e, niskie nastroje.
Mhm.
Powiemy później, z czego to wynika, bo to wynika z ustabilizowania krzywej glukozowej.
Mhm. Mhm.
Zaraz zaprezentuję u siebie, jak to wygląda, jak powinna wyglądać krzywa glukozowa, chociaż teraz możemy to zrobić, a ty powiesz, o co chodzi.
Pewnie. Oczywiście, no to prezentujemy. Generalnie bardzo ważne jest, żeby zorientować się, jak mocny wpływ ma jedzenie i to, co jesz, na twój nastrój i wręcz na twoje myślenie, na twój umysł.
Mhm.
Po pierwsze przez te tak zwane spadki, wzrosty i spadki glukozy, co pociąga za sobą konsekwencje.
Zobacz, kamera sto dwadzieścia siedem. Zobaczcie, teraz zaraz wytłumaczę, o co chodzi. To jest poziom glukozy sto dwadzieścia siedem, ale z, z, cały dzień jest stabilna. Zjedliśmy dużo przed chwilą, bo steka trzystupięćdziesięciogramowego.
Mhm.
Ja jeszcze sobie wziąłem deserek, to taki niskowęglowodanowy, w stylu niskowęglowodanowym można sobie spokojnie czasami zjeść deserek, zwłaszcza jak, jak masz taką potrzebę, tak?
Mhm. Mhm.
I wyrzut jest do stu dwudziestu siedmiu, czyli u mnie już wyżej nie będzie.
Mhm. Mhm.
Zdrowie metaboliczne polega na tym, że co, co byś nie zjadł, nie możesz mieć wyżej niż sto czterdzieści.
Mhm.
I teraz przychodzą do nas pacjenci, którym zakładamy C G M-y, czy sami sobie zakładają C G M-y, bo przecież nie chodzi o to, żeby pacjent był niewolnikiem twoim, tylko żeby był tym sterem, żeglarzem i okrętem sam, bez twoje, z twoją wiedzą, ale z, samym, z samą decyzją.
Mhm. Mhm.
I oni sobie patrzą sami. Dobra, zjadłem bułkę pszenną, mam sto siedemdziesiąt. To nie jest dobrze. No to teraz musisz zdecydować, czy jak coś nie jest dobrze, to co robisz z tym? Jeżeli idziesz w to dalej, to masz zachowania autodestrukcyjne i musisz iść do psychologa.
Mhm.
Tak, a jeszcze dodam o tej bułce pszennej. Generalnie żyjemy w świecie wysokowęglowodanowym, czyli na wykładach opowiadaliśmy historię, skąd wzięły się te nieaktualne, szkodliwe zalecenia częstego jedzenia wysokowęglowodanowego.
Mhm.
No nie jest, nie jest to tak, że jakieś mądre głowy się zebrały wokół stołu i powiedziały, co zrobić, żeby ludzie żyli pięknie i byli zdrowi i w ogóle, żeby świat wyglądał e, cudownie.
Mhm.
Wynika to ze splotu wydarzeń historycznych, od zawału prezydenta Eisenhowera, poprzez słynne zmanipulowane badanie dwudziestu jeden krajów Ansela Keysa, poprzez politykę na najwyższych szczeblach, która
Mhm.
Korupcję, korupcję i ma...
I, i korupcję, która doprowadziła do pierwszych na świecie zaleceń dietetycznych. Nigdy wcześniej nie mówiono nam, jak mamy jeść, potem zaczęli nam mówić, jak mamy jeść. Potem Departament Rolnictwa, hello rolnictwa, czyli ci od pszeniczki i tych innych zbóż, stworzyli piramidę śmierci i korupcji, jak my to nazywamy, która na samym dole miała od sześciu do jedenastu porcji zboża, czyli czyli ich, to, ich towaru.
Mhm. Tak.
I od tego się zaczęły ogólnoświatowe zalecenia. Od tego też zaczęła się plaga chorób metabolicznych, ale wracam jeszcze do, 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 tego, do tej bułeczki. Wiele osób myśli i, i, i uważa, że to takie, taka senność, to takie złe samopoczucie dwie godziny po zjedzeniu śniadania, czyli wręcz takie poddenerwowanie dwie godziny po zjedzeniu śniadania, oczywiście wysokowęglowodanowego, to jest normalne, wszyscy tak mają, trzeba zasnąć dwie godziny, bo, bo to jesteśmy zmęczeni, ale to jest zupełnie nieprawda.
Mhm. Mhm.
To, czy chce nam się spać dwie godziny po śniadaniu, to zależy tylko i wyłącznie od tego.
Czyli teraz, ja, ja jestem dwie godziny po zjedzeniu śniadania i czuję się rewelacyjnie, bo, bo nie mam nagłego wzrostu i nagłego spadku. To jest, to jest świetna niskowęglowodanowa reakcja, ale jak ktoś zje mnóstwo ryżu, mnóstwo sosu do tego na, na mące, mnóstwo jeszcze, jeszcze walnie owoce tam z tego stoiska, te zdrowe owoce, to on po dwóch godzinach wchodzi w hipoglikemię, czyli ma szybki wzrost i szybki zjazd, jak, jak na rollercoasterze.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Nie da się tego wytrzymać e, fizycznie.
Mhm.
Nie da się. Zasypiasz.
I teraz, I teraz wszyscy myślą, że to jest jakaś silna lub słaba, słaba wola, że to jakieś magiczne rzeczy się dzieją. Nie, bo trzeba zdać sobie sprawę z tego, w jaki sposób jedzenie wpływa na, na nasze hormony. Głównie na insulinę, ale też na inne hormony. Zmieniając jakość śniadania, czyli z tej owsianeczki pełnej węglowodanów, jeszcze do tego owocki,
Jak ze stoiska.
Z czegokolwiek. Insulina szybuje w górę, cukier szybuje w górę, potem ta insulina bierze ten cukier, szybko ten cukier spada w dół i po prostu leżymy, drżymy, cierpimy, tylko dlatego, że źle zjedliśmy.
Mhm.
Plus tylko dodam, no to nie są tylko nasze fanaberie, wymysły i szarlataneria, e, tylko to są, to są też twarde dane, bo to te C G M-y, czyli czytniki ciągłego monitorowania glukozy, już służą do badań kohortowych, czyli badań, które biorą setki osób, które jedzą. Jedzą wysokowęglowodanowo i widać, że im bardziej jest wyrzut do góry, tym oni szybciej będą chcieli jeść, tym będą chcieli zjeść więcej i bardziej węglow-, nie, wysokowęglowodanowo.
Mhm. Mhm.
Czyli tak naprawdę im wyżej węglowodanowo jemy, tym jesteśmy bardziej maszynami do zażerania e, tego jedzonka, z którego się cieszy oczywiście Big Food.
Mhm. Mhm.
Ale, ale żeby jeszcze pokręcić się wokół umysłu, ja pamiętam sytuację, to, to, to ty C G M temu pacjentowi zakładałeś.
Pewnie.
Yy, Pacjent spokojny, pokojowo nastawiony, z dziećmi i jak mierzysz sobie na C G M-ie poziom glukozy, to no, notujesz, co zjadłeś i czy, czy jakąś sytuację. Zdenerwowałem się, chce mi się spać, coś zjadłem. No i w C G M-ie tego pacjenta spokojnego w ciągu dwóch tygodni była jedna sytuacja, w trakcie której zdenerwował się na syna.
I zaczął krzyczeć.
I zaczął krzyczeć. Spokojny człowiek. To była jedyna sytuacja, kiedy zjadł wysokowęglowodanowo, doszło do sytuacji, o której mówiliśmy, glukoza spadła i poczuł się tak i to wyzwoliło wręcz agresję.
Mhm. Mhm.
Więc tak bardzo jedzenie ma wpływ na nasz umysł. To nie tylko jedzenie, tylko to jest wręcz... Yy, dlatego my mówimy, dlatego my mówimy terapeutyczne ograniczanie węglowodanów, bo albo jedzeniem możesz się zachorować, jedząc źle, albo
Reakcja hormonalna.
Mhm.
możesz wyzdrowieć. To jest normalnie lek. Potężne narzędzie, zmiana jedzenia na niskowęglowodanowe.
Mhm.
Zacytuję tylko starożytną Chiny, no przecież tam to było pop- popularne.
Po chińsku będziesz mówił?
Nie, ale możemy jakieś, jakiegoś łabędzia z origami trzasnąć.
Dawaj.
Mhm.
Tam mówiono, że każda choroba wchodzi przez usta. To było oczywiste, przecież to jest fakt, że lekarzom płacono za efekty, czyli lekarz był bogaty, jak jego pacjenci byli zdrowi.
Tak. Mhm. Mhm.
I proponujemy wszem i wobec, żeby wprowadzić, żeby wprowadzić też takie zalecenia tutaj.
Nie, nie trzeba.
Zamach na nasze życie pierwszy?
Tak, pierwszy zamach.
Big Pharma.
Właśnie, że chciałem, chciałem właśnie też o to,
Myślę, że to ci od, od bułek pszennych.
Od pszenicy.
Tak.
chciałem właśnie o to zapytać, jak reaguje na was środowisko lekarskie i chyba widzę, jak tam
No.
Tak, do też do, dodaję...
A te, a te znaki to nie są jakieś okultystyczne, nie, nie, żeby nam jakby...
są.
Są? Dobra. Wszystko jest po coś.
Fajnie, dawaj, Rafał, dawaj taśmę czarną.
<laughs> Czy będziemy urywać głowy kurczakom, tak?
<laughs> Też.
Dobra.
Ale to dopiero rozgrzewka.
Fajnie, możemy, je, możemy też swoje kurczaki mieć?
To dopiero rozgrzewka.
To, to, to twoim, z, z tobą wytłumaczysz.
No. Mhm.
Co to znaczy?
Zapytałeś pytanie, jak reaguje na nas środowisko.
Tak, tak.
Yy,
Rewelacyjnie.
Mhm.
rewelacyjnie i różnie oczywiście, bo jeżeli, Nie, nie ma tak, że, znaczy gdyby wszyscy reagowali super ekstra, to byśmy się zaczęli martwić, ale cieszymy się z tego, że coraz więcej naszych kolegów i koleżanek przechodzi na stronę świadomości i zaczyna dostrzegać, że to, co mówimy, to nie jest zwykłe rżnięcie głupa w internecie, jak ona, jak y, mówi kuzynka ironicznie, y, którą pozdrawiamy, tylko to jest coś potwierdzone naukowo, coś, co się sprawdza, coś, co jest stosowane od wielu, wielu lat w innych krajach, więc cieszymy się.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zresztą naszą ambicją i misją jest to, żeby coraz więcej lekarzy przekonywać do terapeutycznego ograniczania węglowodanów u swoich pacjentów, mimo że narosło wokół tego stylu życia wiele mitów, totalnie wyssanych z palca, wynikających z złej wiedzy, ze starej wiedzy.
Mhm. Mhm.
Czyli generalnie mamy bardzo pozytywne reakcje naszych kolegów, odzywają się do nas, proszą o więcej wiedzy. Pierwszy dzień konferencji, którą organizujemy we wrześniu, to będzie dwustu lekarzy i dietetyków, którzy zdecydowali się być przeszkolonymi przez lekarzy, którzy przylatują do nas ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, którzy będą szkolić lekarzy po to, żeby ci lekarze wyszli w ten zabetonowany system i żeby pacjenci mieli w końcu dostęp do, no, do nowej wiedzy, nie sprzed miliona pięciuset lat, że trzeba jeść często ma, ma, i dawać węglowodany, tylko aktualnej, tej, która nie szkodzi, więc cieszymy się z tego.
Mhm. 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 Mnie nie trzeba do tego przekonywać, bo ja byłem po jednej stronie, teraz jestem po drugiej stronie. E, Ja kiedyś trenowałem trójbój siłowy i trenowałem też zawodników w trójboju siłowym i co więcej nawet e, zajmowałem się dopingiem hormonalnym u tych zawodników <laughs> i dobierałem daweczki i e, ja wiem, co robi insulina, nie?
Dobierałeś tam daweczki, czy co?
Bo nie wiem, czy...
Insulina jest na liście anabolików do dzisiaj, czyli zakazanych substancji do, w agencji dopingujących do dzisiaj.
Tak, tak, dopingujących. Mm. Mhm. Także powiem wam tak, u nas to był taki klasyczny stak, bo wiadomo, że doping hormonalny, testosteron i pochodne to każdy wie, ale jeżeli chodzi o insulinę, to mieliśmy właśnie takie protokoły, rozumiecie, insulina długa z rana i potem insulina krótka R K jeszcze przed każdym posiłkiem.
Ale wlewy z glukozy oczywiście. Aha, i posiłek, dobra.
I do, i do tego były posiłki wysokowęglowodanowe, które dochodziły, wiesz, do na przykład porcji między pięćset a siedemset gramów węglowodanów dziennie, łączone oczywiście, złożone z, z tymi, z, z, z prostymi cukrami.
Wow. Tak.
I ja pamiętam, wiesz, jak my żeśmy wyglądali po tym, nie? To była taka przyspieszona kuracja węglowodanami, nie?
Wow.
Bo na przykład miesiąc takiego cyklu, czy nawet dwa tygodnie takiego cyklu na insulinie, to po prostu sprawiało, że wiesz, wejście po schodach na pierwsze piętro to już był koniec kondycji tak naprawdę, chociaż dźwigało się cudownie, nie?
Tak, tak. Tak, i dlatego tylko uzupełnię to, że to dlatego niemal sto procent pacjentów, którzy zaczynają insulinoterapię, czyli w tym mainstreamowym podejściu do leczenia cukrzycy, to jest tak, taka kolej rzeczy.
<laughs> Hmm? Hmm?
Typu drugiego. Pod-, idziesz do lekarza, lekarz mówi, że masz cukrzycę, zresztą sam tak leczyłem cukrzycę, u pacjentów, bo tak nam każą leczyć cukrzycę na studiach i na konferencjach sponsorowanych przez firmy farmaceutyczne, że masz rozpoznać cukrzycę, dać lek, który obniża glukozę, nie leczysz przyczyny, czyli insulinooporności.
Mhm. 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 Czy metformina na przykład, ją?
Na przykład pierwszego rzutu jest lek, lekiem metformina, ale teraz już G L P jeden albo S G L T dwa.
Mhm. Mhm.
I dajesz lek, ale on nie pomaga, bo masz, ma pacjent złe zalecenia, bo nie, nie pracujesz nad jego zmianą stylu życia, która doprowadziła do cukrzycy, tylko dajesz mu, forsujesz mu tą glukozę na dół.
Mhm. Tak. Mhm.
No i to nie ma prawa doprowadzić do niczego innego, jak tylko do kolejnego leku, kolejnych powikłań i insuliny w końcu, która powoduje, że ty jesz jeszcze szybciej, bo insulina jest anaboliczna, czyli powoduje też rozrost tkanki tłuszczowej.
Mhm.
No wszyscy tyją na insulinie.
Mhm. Mhm.
Tak.
Tak.
dwa zero.
I do tego I G F jeden.
No dokładnie. No to są, a, a wiesz, a wystarczy przecież zobaczyć, gdzie jest przyczyna, gdzie jest pożar i ten pożar zgasić, czyli insulinooporność.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, że e, to, to jest fajny temat, dlatego my lubimy insulinooporność, bo myślę, że jesteśmy bardzo często częściej psychologami dla naszych pacjentów, bo wiedza jest w internecie.
Mhm. Mhm.
My mamy kanał na YouTubie, który ma prawie czterysta tysięcy osób, wielomilionowe zasięgi, to jest super, wiedza jest tam.
Tak. Mhm.
Ale co z tego, że wiedza jest tam, skoro my musimy zainspirować pacjenta do tego, żeby on zechciał tą wiedzę wziąć i zaimplementować w swoje życie.
Mhm. Mhm.
No i e, temu służy terapeutyczne ograniczanie węglowodanów, czyli obniżenie węglowodanów, obniżenie insuliny i w wyniku tego wycofanie insulinoporności z pełnymi konsekwencjami, czyli zdrowieniem metabolicznym.
Mhm.
Tak, my, my bardzo często mówimy o tej insulinie, o węglowodanach, ale to jest tylko jeden ze składników y, zdrowia bądź też choroby metabolicznej, dlatego że te węglowodany, one są tylko narzędziem.
Mhm. Mhm.
Węglowodany, które mają potencjał uzależniający, są tylko narzędziem najczęściej do radzenia sobie ze stresem. Czyli y, sytuacja y, osoby chorej metabolicznie wygląda tak. Y, prawdopodobnie niezbyt fajne dzieciństwo, a może nawet fajne, ale te częste zdania powtarzane przez rodziców: nie wyjdziesz, dopóki nie zjesz.
Mhm.
Jak dziecko płacze, to przytula się dziecko czekoladką. Jak dziecko płacze, to rodzice mówią: chodź, pójdziemy sobie na pizzę, już nie płacz.
Mhm.
Zamiast porozmawiać i poruszyć trudny temat. I my już za dziecka jesteśmy programowani i wprogramowane są w nas mechanizmy radzenia sobie ze stresem. Potem przychodzi wiek y, młodzieńczy, potem przychodzi wiek dorosły. Nikt nam nie tłumaczy o konsekwencjach tych narzędzi i tak naprawdę my jesteśmy, tak jak ty mówisz, psychologami, więc nasza teraz działalność, ta można powiedzieć dwa zero, drugi etap naszej działalności. Pierwszy polegał na tym, żeby przedstawić naszej społeczności, co to są węglowodany, w jaki sposób wpływają, insulinooporność, dlaczego trzeba ograniczać węglowodany, ale teraz ważniejsza i trudniejsza, myślę, część, to jest część, na której skupiamy się, czyli umysł i psychika. Dlatego współpracujemy z psychoterapeutami, bo okazuje się, że Prawie wszyscy chorzy metabolicznie są uzależnieni od jedzenia.
Mhm.
I teraz nie wystarczy powiedzieć pacjentowi, że trzeba ograniczać węglowodany.
Mhm.
Oczywiście to pomaga, bo przestajesz czuć głód, bo chudniesz, bo jest ci coraz lepiej, ale jeżeli dalej masz tak zwany Wietnam, o którym my mówimy, czyli dalej twoje życie jest Wietnamem i nie wyjdziesz z tego Wietnamu, to będzie tylko i wyłącznie kolejna dieta.
Mhm.
Niskowęglowodanowa, lepsza, fajniejsza, lepiej to utrzymać, jest duża szansa, że schudniesz, ale w konsekwencji, jeżeli wrócisz do tego smutnego domu, do tego smutnego związku, do tej cholernie trudnej pracy, w której tam jest szef tyran, to prędzej czy później rzucisz się na narkotyki, czyli węglowodany przetworzone.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak, ja z tym też bardzo często pracuję i to nie jest kwestia silnej woli, bo, bo ludzie też bardzo lu- lubią w ten sposób patrzeć, nie?
Tak.
Że wiesz, może nie trzymam diety czy zaleceń, bo jestem zbyt słaby. Nie, no to jest, jeżeli, jeżeli alkoholikowi nie możemy powiedzieć, rozumiemy, że nie możemy powiedzieć, stary, przestań po prostu pić, what's the, what's the problem, nie?
No, nie.
To czemu na przykład możemy tak powiedzieć osobie, która na przykład je słodycze, bo dokładnie tak to działa, że są to uzależnienia na poziomie mentalnym, uzależnienia od stresu i słuchajcie, niezliczoną, niezliczoną ilość razy dokładnie z tym pracowałem również, dokładnie te rzeczy wychodzą we wspomnieniach, które kryją się za zaburzeniami odżywiania i wiele innych ciekawych kąsków. Hmm?
Świetnie, jeszcze w tej części, bo druga część będzie na naszym kanale.
Hmm?
Chciałbym zaznaczyć właśnie to, co ty mówisz, bo zobacz, jak, jak, tak jak nie można powiedzieć alkoholikowi, żeby przestał pić, no bo to jest, to jest, to jest tak nie działa.
Hmm? Hmm. To tak nie działa, no, po prostu.
Nie można powiedzieć komuś uzależnionemu od M M, M and M'sów, żeby przestał jeść M and M'sy, żeby po prostu mniej jadł i więcej się ruszał, bo to jest robienie komuś jeszcze więcej krzywdy.
Mhm.
Ym, I chodzi o to, że paradoks polega na tym, że w międzynarodowej klasyfikacji chorób I C D dziesięć nawet nie ma takiej choroby jak uzależnienie od jedzenia.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że w interesie wielu korporacji, które produkują jedzenie, czy tych konglomeratów, które, e, Big Foodu, jest, nie jest w interesie, żeby rozpoznawać coś, co doprowadziłoby do leczenia ludzi od uzależnienia od ich produktów.
Mhm.
No to jest strzał sobie w kolano.
Mhm.
Więc my, jako społeczeństwo niezależnie myślące, musimy sami brać tą wiedzę, rozpoznawać u siebie uzależnienie od jedzenia. Dzięki, my, my pomagamy na przykład w naszych nowych ksią-, em, książkach kolejnych, które piszemy, umieszczamy skalę dokładnie, jak u siebie rozpoznać uzależnienie i co z tym później zrobić uzależnieniem od jedzenia, na podstawie oczywiście wiedzy światowej sławy, e, k-, e, psychologów klinicznych, e, klasyfikacji z Mayo i klasyfikacji zmodyfikowanej na, na podstawie W H O i pomagamy tym ludziom, bo skoro system nie uznaje czegoś, to my nie możemy w-, p-, ufać temu systemowi i leczyć się w systemie z uzależnienia od jedzenia.
Mhm. Mhm. Jo. Mhm.
Musimy wyjść z systemu i wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie we własne ręce.
Mhm. A to nie jest takie proste ze względu na to, jak działa ludzki umysł.
I trzeba, trzeba, jakby podstawową kwestią jest zrozumieć jakby naturę samego umysłu, zobaczyć te wszystkie schematy. Kiedy się to widzi, to zaczyna się właśnie też widzieć Matrix, o jakim wspominacie i wtedy to wszystko zaczyna być faktycznie proste.
Tak. Tak.
Dlatego słuchajcie, mega wam dziękuję za waszą robotę, za uświadamianie ludzi, bo im więcej perspektyw patrzenia na dane rzeczy, tak naprawdę mówimy o tym samym dokładnie, im więcej perspektyw patrzenia, tym większe prawdopodobieństwo, że komuś coś kliknie, bo dopiero kiedy coś kliknie, to możliwa jest zmiana.
Tak, i to, i to jest fajne, co powiedziałeś, dzięki, bo, bo inter, fajnie, że są internety, bo człowiek teraz ma możliwość.
Hmm.
Kiedyś musiał zdać się na, na tego profesjonalistę, ale teraz y, wiedzy jest mnóstwo.
Tak jak nigdy.
Oczywiście tu jest zagrożenie, bo wiedzy jest mnóstwo też takiej y, no, nieprawdziwej, dlatego my tak mówimy, że to jest walka na zaufanie.
Hmm. Mhm.
My walczymy o zaufanie ludzi, bo lepiej zaufać komuś, kto y, nie ma jakiegoś interesu, tylko chce przekazać wiedzę, ale to jest trudne.
Mhm.
Na szczęście nam się to udaje, bo widzimy to, ludzie nam ufają, zdrowieją, więc tak jak mówię, walka na zaufanie i to jest sztuka, żeby przekonać osobę, żeby tobie zaufała, ale to też broni się to, co my mówimy, bo efekty przychodzą szybko, bo my nawet mówimy tak, nie ufajcie nam od razu, tylko sprawdźcie na sobie, potem, jeżeli schudniesz, wyzdrowiejesz, to znaczy, że mamy rację.
Mhm. Tak. Mhm.
Tyle, dzięki.
Dziękujemy.
I zapraszamy teraz oficjalnie na, na nasz kanał, rozumiem,
Na nasz kanał.
Mhm.
porozmawiamy o umyśle.
Tak jest. Ja również zapraszam. Klikamy link poniżej i przechodzimy do części drugiej.
Tak jest.
Także panowie, dziękuję i widzimy się za chwilę.